Cześć, Maja i Róża. Dzisiaj specjalnie dla Was robimy luźny vlog z zakończenia roku szkolnego. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No to zaczynamy! Dzisiaj jest 27 czerwca, czyli piątek. I dzisiaj zakończyliśmy <laughs> rok szkolny 2024-2025. I ja Wam za chwilę pokażę moje świadectwo. Zobaczycie, czy miałam z paskiem, czy nie. Albo czy zdałam, <laughs> czy dostałam świadectwo. Też tak może być, że nie zdałam. A Róża teraz w tym czasie pokaże swoje... Co pokażesz?
Zabawki.
Nagrody.
Nagrody. To chodź.
Bo ona ukończyła... Co ukończyłaś, Róża?
Zerówkę.
I miałaś uroczyste zakończenie, tak?
Tak. To chodźmy, piesku. Pierwsza rzecz. Ta? Nie, nie, nie. Ta, dobrze? Mhm. Dobrze. Najpierw mamy takiego małego żubika. No chodźmy. Teraz wymienimy to. Tak, tak, tylko to drugie. No. O tak. Uśmieszkę.
Co to takie jest?
To jest taka mała panda.
To jest panda, gumeczka panda, tak?
No tak, mówi piesek.
Aha, piesek mówi, że to panda. Super.
Dla fanów kapibary.
Wow, macie nawet gumeczkę kapibarę. No przepiękna jest. Co to taki notesik żeście też dostali, tak?
No, teraz futrzastem przewróci karteczkę.
<laughs> Futrzasty przewróci karteczkę. A, bo to futrzasty piesek rządzi, tak?
Magia.
Zmieniają się takie piąstki, jak przyciskasz, tak?
No. I tutaj macie do wyboru. I to musicie zrobić, że na przykład wylosuj sobie coś, Róża. I musisz to zrobić dla widzów. Daj piątkę.
A.
A teraz jeszcze coś.
Żegnaj, żegnaj przedszkole Skrzaty 2025. Co to takie jeszcze dostałeś, Róża?
Taki statuetka.
Statuetkę taką za zakończenie przedszkola, nie?
No.
Powiedz, Różusiu, czy jeszcze coś masz?
Ma. Ale to ciężkie.
Co to jest? To już taka gra, graliśmy w nią, nie?
No.
No, przefajna gra, naprawdę. Gorący ziemniaczek?
Takie są karty.
No. Co to dostałeś jeszcze taką książeczkę?
I jeszcze mam parę rzeczy, ale już nie wiem gdzie są, więc...
No, jeszcze było parę rzeczy, tak były jakieś słodkości. Poznaję Polskę.
Albo jakaś kuleczka taka była jeszcze.
I były jeszcze jakieś inne rzeczy. Jeszcze masz chyba taki długopisik, nie?
No, aha, dobra, zapomniałam go pokazać.
Kilkukolorowy. Dobra, jeszcze taki długopisik z taką pizzą, który ma różne kolorki.
Przechodzimy teraz do mnie.
Mhm.
Tutaj dostałam jeszcze taką książkę w nagrodę pod tytułem Mały Książę.
I tutaj w środku pisze, że to jest nagroda za wzorowe zachowanie i bardzo dobre wyniki w nauce. Dostałam jeszcze bilet do kina. To jest taki repertuar i w środku jest właśnie jeszcze bilet. No i właśnie, ja byłam u mojej babci, bo miałam dzisiaj taką fajną, śmieszną sytuację, że jak byłam u mojej babci, to tam na nockę, to sobie poszłam spać i wtedy się skapnęłam, że nie zabrałam piżamy. I spałam w moim normalnym ubraniu. Później jak wstałam, to mama powiedziała, żebym nie zabrała tego ubrania takiego galowego, że ona mi przywiezie. No i mi na szczęście przywiozła, bo bym zapomniała, bo tak to no to <laughs> nie miała w co się ubrać. I bym, nie wiem, w czym bym poszła wtedy. I później okazało się tak, bo ja mam aparat na zęby. I ja tak patrzę i ja mam tylko dolną część, a górnej nie mam. I szukaliśmy w całym pokoju tej górnej części od aparatu. I w końcu znaleźliśmy ją pod łóżkiem. I później poszłam sobie zjeść obiad, <laughs> znaczy jaki obiad? Śniadanie. No i poszłam do szkoły, znaczy do kościoła, bo najpierw mieliśmy mszę na 8:00. No i później poszliśmy na apel, było rozdanie świadectw, spotkanie jeszcze w klasie. No i przyszłam do domu i jestem tutaj. I tak mi minął ten dzień, teraz jestem już tutaj i robię dla Was film. A teraz pokażę Wam moje świadectwo. Tu jest moje świadectwo, jak widzicie mam paseczek. I tutaj za chwilkę Wam pokażę ocenki. Dobra, a więc teraz pokażę Wam oceny. Najpierw mam zachowanie, to mam wzorowe, później jest religia, celujący, język polski, to może będę mówiła tak ocenami. Język polski piątka, język angielski piątka, język, to tutaj jest po prostu kreska, muzyka szóstka, plastyka szóstka, historia piątka, później geografia piątka, biologia piątka, matematyka czwórka, informatyka piątka, technika szóstka, wychowanie fizyczne szóstka. I takie są moje oceny. Napiszcie, jakie wy mieliście oceny z różnych przedmiotów. I czy mieliście pasek, albo może chcecie napisać swoją średnią. Ja miałam średnią 5,27. Jeden z moich BFF ma średnią taką samą jak ja, czyli 5,27. Ja się tak zaskoczyłam, że my mamy taką samą średnią. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, a jeśli macie jakąś chwilkę czasu, to tutaj macie filmik i możecie sobie oglądać, to też jest właśnie nasz filmik, więc bye!